Chorągiewka już w górze, za moment powtórzenie startu do siódmej gonitwy. Na dystansie dwa tysiące dwieście metrów w stawce mamy pięć koni. I konie wystartowały na prowadzeniu po starcie Stockholm Dois, już Pepit Jet, Pepit Jet, Obsess Oaks, Stockholm Dois, Samba de Letang, z tyłu została Saga. Pepit Jet na prowadzeniu, Stockholm Dois za nim, na pozycji trzeciej Samba de Letang, Obsess Oaks, stawkę zamyka Saga, została za stawką. Pepit Jet, Pepit Jet na prowadzeniu, za nim Stockholm Dois i Samba de Letang. Samba de Letang wyszła na prowadzenie. Samba de Letang, Stockholm Dois, Pepit Jet, Obsess Oaks, Saga daleko za stawką. Samba de Letang na prowadzeniu. Stockholm Dois na pozycji drugiej. Obsess Oaks na miejscu trzecim, Pepit Jet czwarty, Saga na pozycji piątej. Samba de Letang na prowadzeniu. Samba de Letang. Obsess Oaks na drugą pozycję przesunął się. Na prowadzeniu Samba de Letang, Samba de Letang, Obsess Oaks. Samba de Letang, Obsess Oaks na pozycji trzeciej Pepit Jet. Samba de Letang na prowadzeniu, Saga zamyka stawkę. Samba de Letang. Samba de Letang cały czas na prowadzeniu. Samba de Letang, Obsess Oaks na pozycji drugiej za nią. Stockholm Dois przesuwa się na trzecią pozycję. Samba de Letang wciąż na prowadzeniu. Konie zbliżają się do ostatniego zakrętu. Samba de Letang, Obsess Oaks, konie zgrupowane. Samba de Letang, Obsess Oaks. Na trzecim miejscu Pepit Jet. Konie na prostej finiszowej. Samba de Letang. Obsess Oaks. Samba de Letang. Obsess Oaks przesuwa się na pierwsze miejsce. Obsess Oaks. Obsess Oaks.
Obses Oak na pozycji drugiej Pepi Jet. Obses Oaks, Pepi Jet, konie blisko siebie. Walczą o pierwszą pozycję. Pepi Jet, Saga, Obses Oaks. Pepi Jet, Pepi Jet, Saga, Pepi Jet, Saga, Pepi Jet, Saga. Trwa walka o pierwszą pozycję. Pepi Jet! Pepi Jet, Saga, Obses Oaks, Samba de Letang i Stockholm Dois. Czekamy na zatwierdzony wynik gonitwy siódmej. Raz jeszcze zapraszam Państwa za tydzień, dwudziestego szóstego maja, trzeci dzień wyścigowy. czternasta piętnaście zaczynamy, czternasta czterdzieści pięć start do pierwszej gonitwy. W programie siedem gonitw, w tym międzynarodowa gonitwa z przeszkodami. Przed trybuną główną dekoracja zwycięzcy. Klacz Pepit Jet numer trzeci. Za moment podam zatwierdzony wynik gonitwy siódmej. Numer pięć Obses Oaks i koń czwarty numer jeden Samba de Letang. Koń z numerem drugim Stockholm Dois został zdyskwalifikowany. Czas gonitwy trzy minuty trzy sekundy.